Witajcie w ten wielkanocny poranek. I sobie pomyślałem, że nagram Wam film o samej pompie ciepła, nie o działaniu, tylko o urządzeniu. Jak wiecie, ja mam pompę ciepła firmy Viessmann. Jest to pompa ciepła Vitocal 343G z modułem solarnym i różnymi innymi jeszcze rzeczami. Jest to najwyższy model tutaj z urządzeń firmy Viessmann, jeśli chodzi o pompy ciepła. Można powiedzieć, że taki Mercedes. Tu po prawej i lewej stronie znajdują się jeszcze schowane takie dwie rzeczy, mianowicie tu jest wyłącznik główny oraz zbiorcze zgłaszanie usterek na zielono, na czerwono, gdy świeci, musimy zajrzeć do urządzenia, oraz podłączenie modułu komunikacyjnego VitoConnect 100 typ Opto 1 tutaj w tym wypadku. Menu i menu pompy ciepła oraz regulator Vitotronic 200 typ WO1C. A dzisiaj zajrzymy sobie do środka, jak ona wygląda. Żeby zajrzeć do środka pompy ciepła, należy zdjąć tą zewnętrzną obudowę w ten sposób. Tutaj trzeba uważać bardzo, bo tu już się znajduje cała elektronika oraz trzeba tu sobie odpiąć uziemienie tej zewnętrznej części. Ja odłożę i zaraz wracam. No i tak wygląda pompa ciepła od środka. Tu się znajduje jej serce, układ sterujący, płyta główna, podzespoły płyty głównej, moduł komunikacyjny oraz tutaj przyłącze energetyczne oraz doprowadzanie prądu. Tu mamy doprowadzone wszystkie trzy fazy oraz do grzałki elektrycznej kolejna linia. No i trzecia linia, tutaj jej nie widać, tego wejścia do płytki rozdziału energii na urządzenia, które znajdują się w pompie ciepła. Co tutaj mamy? Tu znajdują się wszystkie czujniki oraz moduł komunikacyjny, przyłącza, do których się podłącza urządzenia zewnętrzne zasilane 230 V typu na przykład pompy obiegowe, mieszacze i tak dalej. Stąd bierzemy też prąd do urządzeń zewnętrznych.
No jest tego tutaj dużo. Tu jeszcze też takie bardzo ważny wtyk X18, już teraz nie pamiętam, to jest bodajże Modbus, chyba on się tak nazywa. Tu się znajduje wtyk kodujący. Wszystkie czujniki temperatury zewnętrznej, wtyk 145, ten jest bardzo też ważny, komunikacyjny wtyk tutaj. Co dalej? Tu mamy podłączenie wszystkich urządzeń zewnętrznych. Tu mamy pompę obiegową, tam jak widzicie jest zbiornik 220 litrów. Tu jest doprowadzenie zimnej wody od spodu. W zbiorniku jest grzana zawór trójdrogowy. No i dolna część, czujnik zaniku i kolejności faz. No i tutaj już mniej znane urządzenia do obsługi no całej tutaj pompy ciepła. Ja tak szczegółowo aż też nie znam, tam na dole macie generator faz i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze tutaj jest ważne? Ważne jest to, żeby prowadzić też przewody, tak viessmann zaleca, te, które mają 230 V powyżej 230, czyli także tutaj idzie przyłącze siłowe 380. No a po tej stronie mamy wszystkie przewody komunikacyjne, żeby one ze sobą się nie stykały i na siebie nawzajem też nie oddziaływały, bo wiadomo, że tutaj mamy już kable dużej mocy, dlatego one w jakiś tam sposób potrafią zakłócić pracę całego układu. Tu mamy taką jeszcze płytkę dodatkową, która tu jest wpięta. To jest do modułu komunikacyjnego. Moduł komunikacyjny to takie małe urządzenie, jak tutaj widzicie, żeby połączyć się z internetem, z pompą ciepła, oraz tutaj router przyłączony bezpośrednio do tego urządzenia. Po prawej stronie ode mnie, tutaj w tym miejscu znajduje się skrzynka przyłączeniowa. Tu zrobiłem takie podłączenie, kazałem elektrykowi doprowadzić kabel siłowy. No i zgodnie z projektem i zgodnie z instrukcją montażu taka skrzynka musi się znajdować. Muszą być osobne bezpieczniki od zasilania pompy ciepła, od sprężarki, osobne bezpieczniki od grzałek elektrycznych, no i osobny bezpiecznik od całego modułu sterowania pompą ciepła. I pod ten bezpiecznik też podłączamy wszystkie inne urządzenia zewnętrzne, które współdziałają z pompą ciepła, że w razie awarii, jeżeli ten bezpiecznik wyskoczy, te wszystkie inne pozostałe urządzenia też przestają działać.
No i na koniec zajrzymy sobie do serca pompy ciepła, czyli tam, gdzie się znajduje sprężarka. Tutaj na dole są takie otwierane drzwi. No i tu się znajduje właściwie serce pompy ciepła, sprężarka scroll, którą tutaj widzicie, z czynnikiem tak zwanym chłodzącym, gazem R410A. Znajdują się też tutaj dwie pompy obiegowe od źródła pierwotnego, czyli w moim przypadku jest to pionowy wymiennik poziomy wymiennik ciepła, który się znajduje tutaj za mną. Są ułożone rury pod ziemią, które zbierają ciepło. Tam z tyłu widzicie są też dwa wymienniki. Wymiennik do dolnego źródła oraz wymiennik ciepła już po stronie wtórnej. Tutaj znajduje się też pompa wtórna i inne podzespoły pompy ciepła. Ja tu szczegółowo też nie znam, także nie będę się wypowiadał. Zajrzałem tutaj 2 dni temu, bo miałem tutaj jakiś mały wyciek pod spodem, ale to się okazało, że nie z pompy ciepła akurat. Tam gdzieś na zaworze, na manometrze wykapuje mi się woda. Myślałem, że tu spod spodu coś jest nie tak. Także tak wygląda serce pompy ciepła. Jak widzicie, pompa ciepła jest bardzo, bardzo dużym urządzeniem, a sama pompa ciepła, urządzenie praktycznie mieści się tutaj w tej całej dolnej części, no bo górną część odtąd aż po samą górę zajmuje 220-litrowy zbiornik. Skąd ja to wszystko wiem? No wiem to stąd, że tą całą pompę sam montowałem, dlatego orientuję się mniej więcej, co tu wszystko się znajduje. Szczegółowo Wam nie powiem, to już musicie pytać specjalistów, zresztą mi taka wiedza też nie jest potrzebna. No jest tu szereg podzespołów, które każdy za coś odpowiada. Jest tu skraplacz, parownik, tutaj wymienniki ciepła i tak dalej, i tak dalej. Jest tego tutaj naprawdę dużo. Tam na dole jeszcze się znajduje taki przycisk reset. Tu możemy go zaobserwować po tej stronie. Wystarczy tam wcisnąć ten guzik. Kiedy on się wyzwala? Wyzwala się wtedy, kiedy na przykład pompa ciepła została przewożona w warunkach poniżej zera, czyli było na dworze na przykład zimno. No i wtedy zadziałał ten właśnie ogranicznik. Trzeba wtedy pompę ciepła, jak się już montuje ją, trzeba ją wprowadzić do domu, rozkręcając ją przede wszystkim, bo tak tutaj właśnie robiliśmy, że ta część była osobno i cała góra tutaj razem z kolegą ją wnieśliśmy, była też osobno, no bo nie dałoby rady, bo ona ma powyżej 2 metrów wysokości, także pod drzwiami by się nam nie zmieściła, a po drugie też nie wolno pompy ciepła zbytnio przechylać pod kątem. Tutaj viessmann mówi, że 45 stopni to maksymalnie. Ona była na tyle ciężka, że nie byliśmy w stanie w ogóle ją ruszyć z miejsca, czy w dwie, czy w cztery, przepraszam, czy w cztery osoby. Także wracając jeszcze do tego guzika, jeżeli już resetu tak zwanego, jeżeli już wniesiemy pompę ciepła, jest już ona w tym miejscu, gdzie się powinna znajdować, wszystko jest podłączone, przyjeżdża serwis, żeby nam to uruchomić, pierwsze uruchomienie zrobić, no to jeżeli coś by nie działało, no to ten guzik jako pierwszy należy wcisnąć. To jest też informacja dla serwisanta, że pompa była przewożona w warunkach poniżej 0 stopni Celsjusza. To jest takie zabezpieczenie i później trzeba sprawdzić wszystkie inne podzespoły. Tak to tutaj wygląda. Także jest to tutaj zamykane. Trzeba to przykręcić na dwie śruby. Zaraz to zrobię i wracam do Was z powrotem. No i mamy jednostkę wewnętrzną już zamkniętą. Obudowę tutaj też została zamontowana. Przejdziemy teraz do tyłu. Co tu się znajduje z tyłu urządzenia? No, znajdują się tutaj przyłącza od dolnego źródła, czyli to, co jest pod ziemią zakopane, i od górnego źródła, czyli już wylot na, u mnie w tym wypadku na podłogówkę. Wcześniej jest jeszcze zbiornik buforowy. Czyli tu sobie tą rurą pompka, którą widzieliście już wcześniej, tłoczy, właściwie tutaj w tą stronę tłoczy glikol pod ziemię. No i tutaj wraca z powrotem do pompy ciepła i pompa ciepła sobie pobiera to ciepło z ziemi. A tam mamy już stronę tak zwaną wtórną, czyli zasilanie i podwrót od ogrzewania już tutaj mieszkania. Tu jest jeszcze się znajduje grupa zabezpieczająca. Co tu jest? Filtr magnetyczny. Tutaj mamy jeszcze odpowietrznik, zawór bezpieczeństwa i manometr, żeby podejrzeć sobie, jakie są wartości. Oraz tu dałem jeszcze dodatkowo taki zawór upustowo napełniający odcięcia. Tutaj, żeby można było w razie czego porobić różne rzeczy, jeżeli by się coś działo. No i naczynie przeponowe tutaj tak zwane uzupełniające.
Także tak wygląda tył tej pompy ciepła. Po samą górę aż. No i tam do góry są już przyłącza tutaj od prawej strony wejście zimnej wody, czyli zasilanie w tą wodę. Może tutaj wejdę wyżej. O, widzicie, tutaj właśnie się mi wykapuje troszeczkę. Nie dałem na pakuły, tylko na nić teflonową, ale już przestało lecieć. Tu jeszcze dałem dodatkowy presostat do zabezpieczenia w razie jakby był jakiś zanik wody na instalacji, bo ja mam wodę ze studni, no to ten presostat na zasadzie styku zwartego, rozwartego, on po prostu wtedy blokuje pompę ciepła. Podłączyłem go pod czujnik dolnego źródła, także takie małe tutaj oszukaństwo, bo tego w ogóle nie ma oryginalnie w zestawie. Tu mam manometr, wejście zimnej wody. Tutaj zaraz ten kolejny to już jest powrót obiegu, czyli pompka obiegowa do ciepłej wody użytkowej. No i tutaj wcześniej, właściwie później, tu jest wejście na dom na ciepłą wodę oraz tu się znajduje jeszcze instalacja solarna, która jest na dachu, której też ma tutaj swoje wejście do wewnątrz, do zbiornika ciepłej wody użytkowej. Także tak wygląda tył pompy ciepła. No jest tu sporo tego wszystkiego. Tam u góry się jeszcze znajdują, zrobiłem kable do zasilające, czyli tak jak zgodnie z projektem muszą iść trzy osobne linie, 2 razy 380 W i 230 W osobno. No i podsumowując, co mogę więcej powiedzieć o tej pompie? Na pewno jest ona wykonana z bardzo dobrych podzespołów. Tak jak tutaj z kolegą ją razem wnosiliśmy. Materiał, z którego była wykonana, naprawdę porządna stal, nie ma tutaj żadnej lipy. Pompki obiegowe firmy Wilo to też mówi samo za siebie. Nie wiem jak reszta podzespołów, ale przypuszczam, że też jest to bardzo, bardzo dobrze wykonane. Zresztą widać, że to jest wszystko bardzo, bardzo masywne. Jak się będzie sprawować, nie wiem, zobaczymy. W tej chwili ją na nowo uruchomiłem, włączyłem sobie obieg chłodniczy, żeby podejrzeć. Ja mam już teraz włączone tylko grzanie ciepłej wody. W solarze jeszcze nie ma tak dużo tej energii, dlatego pompa ciepła się teraz uruchomiła i grzeje sobie z temperaturą 53 stopnie. Grzeje sobie zbiornik, który tutaj jest w środku 53, 62 to jest gazu sprężonego, a 46 temperatura wody na zasilaniu do zbiornika ciepłej wody użytkowej.
Jak widzicie, te parametry na wejściu już teraz są bardzo, bardzo korzystne. 7,5 stopnia na wejściu z dolnego źródła i powraca z powrotem 3,8. To już naprawdę są fajne, fajne zyski. Zresztą nie ma się co dziwić na tę porę roku. Kwiecień to są temperatury, wydaje mi się, że normalne. Nie wiem, jak kto inny ma pompę ciepła, może coś innego na ten temat powiedzieć. Także to jest pompa firmy viessmann Vitocal 343-G. No i na samym końcu chciałem Was zaprosić do subskrypcji mojego kanału, do zostawiania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś coś nie podoba. Nie jestem specjalistą, więc Wam wszystkiego też nie powiem. Mogę robić błędy. Ja tą pompę sam instalowałem, więc <clears throat> dużo, dużo rzeczy wiem niż przeciętna, zwykła osoba obsługująca tą pompę. Dlatego jeżeli Was coś interesuje odnośnie pomp ciepła, jak zrobić te wszystkie przyłącza, no to napiszcie w komentarzach, to Wam mogę wszystko przedstawić. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.